Panie trenerze, czy trener zadowolony z dzisiejszego wyniku i występu swoich zawodników?
Tak, jestem zadowolony. Liczy się zwycięstwo i to, co mogę powiedzieć, drużynę jeszcze czeka dużo pracy, jazdy na tym torze, ponieważ to jest tor, który naprawdę dużo nad nim pracowaliśmy. Jeszcze ta ulewa, która była dzisiaj w nocy, nie to, że pokrzyżowała, ale minimalnie pozmieniała plany. Rzeszów też nie jest słabą drużyną, więc patrzmy na to z pozytywem. Cieszmy się ze zwycięstwa. No i co tu dużo powiedzieć, no pewnie kibice będą mówić, że jakby był Tai Woffinden, to byśmy przegrali, albo było inaczej. Za Tai Woffindena jechał Dawid Bellego. Proszę policzyć sobie punkty. Wszystko na ten temat.
No to a propos punktów, patrząc w program, no to nasza linia seniorska wyrównana, można powiedzieć. Krzysiek trochę odstawał, na plus oczywiście, ale patrząc na innych chłopaków, no to w miarę porówno.
Tak, ogólnie drużyna jeszcze musi trochę się zgrać, parę błędów było na torze w czasie jazdy, ale cała reszta jest ok. Mimo tych błędów wygraliśmy spotkanie. To się liczy. Nawet nie myślimy o tym, co będzie w rewanżu, bo jeszcze do tego rewanżu daleko, daleko, a my będziemy już się zastanawiać od wtorku. Już mamy plan w sumie od wtorku przygotowania do meczu z Lesznem.
No to jeszcze zapytam o naszych juniorów, bo jakby zero znowu przy nazwisku Bartka Nowaka. Czy tutaj coś trenera niepokoi w chwili obecnej?
Na tą chwilę jeszcze nie, także na spokojnie. Z Bartkiem przepracowaliśmy dosyć dużo czasu w tym tygodniu przed właśnie dzisiejszym meczem, więc było wszystko dobrze. Ciężko jest mi teraz powiedzieć, bo ten drugi bieg Bartka był naprawdę dobry. On tam wyszedł ze startu, dojechał, chciał dojechać do tego cpanego, gdzieś tam mu uciekło koło, zaliczył upadek, no i później po tym upadku trochę był, myślę, że skołowany, bo porządnie walnął, więc dlatego pojechał Emil. Na razie zostaje wszystko po staremu.